Siemaneczko, ziomeczki, z tej strony Oskar Zep. Dzisiaj ze mną jest
Pawlo siedem pięć jeden.
i gramy sobie w C S A jeden sześć.
No dokładnie. O, ktoś rzucił A W P mi.
To dobrze.
No. No i ja jestem w terrorystach. I to znaczy w anty. On w tero. No tak się złożyło. O kurde.
Poszedłbym do Anty, bo tam są M cztery, M cztery A jeden. Tutaj może, może jeszcze tutaj znajdę.
S.
<clears throat>
No my mamy tam skiny jakieś. Gdzie on zniknął w tym powietrzu?
Zabiłem.
Ty, nie widział mnie z twoich. Biorę kosę.
Dostał flesza. Czekaj, tutaj leży. Aj. <clears throat> Zabił mnie. <clears throat>
A co, ja w terror jestem? Ej, ja w terror jestem!
Nie, cicho. Nie drzyj się.
O, M cztery.
Nie drzyj się.
I ja jestem w terro.
Dobra, ale nie drzyj się tak, bo nie potrzeba.
A
<clears throat> Możesz po prostu powiedzieć.
ja byłem w anty, a teraz jestem w terro. Ej, co się stało?
To dobra. A i przypomnij...
Ja tak gram, ja myślę, że to nie są nasi, ja ich z kosy biorę.
I przypomnij... Czekaj. I przypominam, to jest serwer taki, gdzie są skiny.
Tak, dokładnie.
No i ja mam kosę tam. Y, Bayonetta M dziewięć Crimson Web.
O, przeze mnie wygraliśmy.
O, tak, takie coś.
Też mam. Mm. Też mam, dokładnie.
O, to, o, tu jest mój kolega. O, cześć. Cześć, cześć.
No cześć.
Ej, a skąd ty masz tego?
No cześć, snajper.
Skąd ty masz tego? Tego? Skąd ty masz?
Leżało.
Leżała? A to dobrze.
No.
To dobrze, że wziąłeś. Po prostu dobrze.
No. Ej, jestem, jestem dobry kolega, masz.
Ej, kurde, dobra.
A nie, bo ja nie mam tej.
Kurde, zaczęło ścinać. Nie.
Echo. Ej, Tiger U S P ktoś wylosował, ty.
A mnie zaczyna lagować.
Ej, chcesz ten? Chcesz M cztery? No nie widzę, gdzie ty jesteś.
Mnie zaczy-, la-, lagować mnie zaczyna. Dobra.
No, to może przez to nagrywanie.
Ta, przez nagrywanie, no weź.
Albo ze mną rozmawianie.
Nie. I zginąłem.
Proszę pana, on ma cheaty. Weź się zgłoście do, do admina.
Nie, nie zgłaszaj.
Admin. Jak słucha.
Bo zgło-, bo zgłosisz go za dobre granie i dostaniesz bana.
Aha. Ale on mnie strzelił, kurde, z daleka, stary. On był tam, a ja byłem tu, no i on mnie strzelił.
No to przecież jest normalne.
Kurde, hańba.
Dobra, ta ostatnia runda i kończę.
Czemu?
No bo temu. Bo lagi trochę.
I gdzie idziesz? Nie mów, że na Minecrafta.
Dobra. Dobra, to już kończymy odcinek.